Bo tutaj gdzieś. Zamknij mordę. Burzy. Czekaj. To jest z tego Lizard, Rabbit, Raccoon.
Brakuje mi... A co, trzeba jakąś linkę do tego?
Nie wiem.
No bo tutaj jest jakaś linka narysowana.
MP. Stwórz rzeczy?
To potrzebne aż dwie.
Co jest arm part? Czekaj, czekaj. Sweet. S, U, I. Closing case suite? Czy nam tu wywaliło ten? Ktoś się złapał na pułapkę.
Ty?
Czy nam tu te walizki respi?
A czemu?
Ale respi nam?
No?
Ej, serio, to działa XD, ten mod.
Znaleziono nowy strój. Aż zobaczę.
O, taki jak ja mam. Tu masz te z Lizarda.
Oka. No nie, no ja mam sukieneczkę.
Ty masz na sukienkę.
A teraz?
Teraz masz inny.
Dobra, ten kombinezon trzeba zrobić. A dobra, tu są jakieś... Może to? Taka tkanina?
O, o, o! Chcesz się bić z gamoniami? Są gamonie.
Absolutnie nie. Jeszcze czegoś brakuje. Dwóch linek. Masz linki?
No pewnie
Czyli gdzie są gamonie?
z tej strony.
Czekaj, bo...
Masz. Chodź tu. To ci dam linię. Co jest?
Nie widać?
Lenę. Lenę ci dam.
Kurde.
Chodź, bo mi tacka gdzieś porywa.
Kurde, bo ja ci nie widzę nigdzie.
Jestem... Gdzie ty poszłaś? Jestem z drugiej strony.
Bo ja niku nie widzę, bo mam tak grafikę poustawianą, że
Halo, jestem koło łóżka. Po drugiej stronie.
chyba cię nie widzę.
Kurna mnie zobacz.
Ja się umyję od razu.
Ból, ból zrobisz, szamponu ci dodać.
Ty! Oczka tutaj mam na ręce.
No bo to masz po tym. Po mutancie.
Dziękuję.
No i nie mogę z tego nic skonstruować.
Nie wiem.
Jak ty robiłaś ten kombinezon?
Zrespiłam se.
Ciepły kombinezon. To linka? O! Co to jest? Kurwa, coś stworzyłam. Torba na małe kamienie. Nie no, hit.
Serio?
<laughs> Stworzyłam torbę na kamienie, bo nie klikłam to, co trzeba.
Wiewiórka nam się tutaj.
No trudno, będę miała torbę na kamienie. Chcesz kunia.
Kunia.
Chcesz kamyka? Gdzie ty jesteś?
Ty, z ciałem lecę? Bez ciała. Nie, z ciałem. Nowa, świeża dostawa.
Czekaj,
Z kanibala.
poczekaj, stój tu. Chwilę.
Ty, no, piłką rzuciłaś?
Widziałaś? Nie, kamieniem.
Aha. Ty, gdzie jest ognisko? A tu.
Tutaj. Jaki fajny. Pali się mięsko.
Tu jest tak... Trzeba pod tym.
Strasznie ciemno tu jest.
Właśnie wiem.
No. Znowu mi się coś włączy.
Dawaj mi czachę z niego. Chcę czachę. Potrzebuję czaszki.
Kurde, nic nie widzę praktycznie, że...
Daj mi czaszkę.
A da się tutaj jasność jakoś?
Da się...
Pole widzenia. Światłość. Światłość. Jak? Światowa. I dzienna jasność. Ach. Jaskinia. Jasność, pyk. Wstecz. Kontynuuj.
O! Ja muszę sobie jeszcze bardziej, bo...
Wiesz co, ja jestem w ciemnej dupie.
A nie.
Jeśli mogę powiedzieć. Tak serio.
Kurde, wyszłam z gry, co za debil. Nie to, żem klikła. Poczekaj.
Tak, ciekawe, czy to się da.
Już jest. Oglądałam Batmana dzisiaj.
O.
Znowu. W sumie. Bardzo fajne. Podoba mi się.
O kurde. Jak się zlękłam.
Musiałam sobie przypomnieć. O kurde, ale jasno tu.
A ja tych gamoni nie widzę. O.
Ognicho. Dobra, teraz w nocy wszystko widzę.
Ty, latarka mi nie świeci?
Znaczy...
Serio? Super. Kurde.
O!
Jak skaczą. A tu jest jeden.
Jak się uleczyć? Uleczyć. Nie mam się czym uleczyć.
Dać ci? Ja mam mieszankę lekarską.
A czekaj, mam. Leki.
A ja mam, nie wiem, mam takie oświetlenie do dupy.
Kurde, leki ja chcę użyć. Czemu nie mogę leków użyć? Jeszcze w dodatku zamarzam.
Jest trochę jaśniej. Troszeczkę.
Dobra, potrzebuję się napić.
Kurde, no gdzie jest do picia? Nie mogę znaleźć, żeby się napić.
A, to jest jako czat. Enter działa jako czat.
Serio?
Mhm.
No ja chcę się napić, halo.
A w tym nie masz?
To właśnie w tym się skończyło. I nie mogę tutaj znaleźć tego do picia. Kurwa. <laughs> No trudno, będę zdychać. A to suche mięso mogę jeść?
No.
No to czemu go nie mogę jeść?
To się spytaj mięsa.
No mogę pić tym mięsem. Chyba że chcę. Aha, bo muszę go pierwsze upiec. No i było suche. Może by się nadawało.
Wiewiórki. Dobra, robimy...
O kurde, debil.
Czyś ty do ogniska wpadła?
No nie trafiłam set E. No i gitara. Tak jakby mi się życie odnowiło, to by było dobrze. Halo, leki. Czemu mi nie działają? Jeszcze to mogę połączyć.
Nie, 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 nie. Zrobimy tutaj taką kładkę, gadam.
A mieszanka lecznicza. Mogę to zjeść? Nie mogę. Dobra, możesz dać mi to, żebym się naprawiła.
Żebym się naprawiła.
No.
To ja jestem na górze tutaj. Buduję.
Domek, dobra.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Dobry.
Już ci daję.
A czekaj. Miał być po drugiej stronie balkonik, że można było w nich strzelać.
No to będzie balkon.
Dobra.
Chcesz... Czekaj. Masz lepiej.
Dziękować. Dobra. Tylko ten jeszcze kombinezon. Dwie liny niby potrzeba. Kida.
Ty, chodź się tutaj zobaczysz. Czy ten... Czy będzie?
Dobra. Coś potrzeba. O! Gitara. To trzeba rozwalić. O, sora. Z której strony to się drze?
Z tamtej co zawsze. A jest tacką.
Co? Co fotel ci zabrałam, to
To jest czas na krzesło.
ma krzesło dupowe. Co to jest? Gdzie to jest?
U nas.
Odcinku?
No. Fajny klimat jest.
To was wzięła.
No tak.
Kurwa mać, prawie 5 godzin nie już godziny.
No.
O kurde, nie to, żem podpaliła.
One się drą, ale i tak spierdzielają.
Tylko ty się za bardzo nie drzyj.
Boją się ciebie.
Ja mam się drzeć.
A jak będę chodzić z taką dzidą, to będzie nimi cieplej, czy nie?
Ale serio.
Aha, ja myślałam, że to jest tam, nagle jebłaś tam, gdzie ja miałam.
Co ty?
No bo ja zbudowałam.
Ciepły kombinezon.
Pokaż, gdzie jesteś ty na mapie. Tak, czy gdzie to kombinujemy.
Czekaj.
Paką mam pałkę.
Tu.
Jakim cudem?
Co?
Jeśli sobie zrobiły tutaj.
Normalnie.
No ja też o tu chyba bardziej mam.
No tych, no. Albo tutaj gdzieś. Zamknij mordę. Boże. <laughs> Będzie taką dzidą ona lata.
Będę kamieniami rzucać.
Zgasła ci Nina.
To ja się z nimi ten.
Ty tam łazisz z latarką, debil.
O, tam leci. Tam horda leci fajnie. O, o. Nie przeskakuję wam?
Nie jeszcze.
Co za dzida?
O kurna, dzień się zrobił. I tam robimy hacjendę na takich wysokościach. Później myślałam, żeby tu rozwalić dach i sobie przeprowadzić albo tyrolkę, albo te.
To lepsza zjeżdżalnia. Bo zjeżdżalnią można biegać do góry.
Aha, przyszły, podarły mordę i se poszły. O, jednak nie, przyszły.
Nie.
Przyszły.
Ale jakie skoczne. Jeszcze czarne takie.
Ej, mi ścina, jak one się drą i to tak śmiesznie, jak sapią.
Weź na ten.
Ja ci mówię, że to są jakieś takie
Headshota dostała.
lekko podpalane.
Weź sobie na modulator głosu, jak tak piszczy.
<laughs> Dostała jedna headshota i spierdzielili.
Czekaj, miałam ci sprawdzić, co idzie na ten kombinezon. Skóra jaszczurki nie. Dwie szmaty idą. Dwie liny. 6 skór jelenia, królika, szopa i chyba dzika.
O kurde, ile tego trzeba.
Mogę ci zrespić.
O! Jest pan. Panie, słuchaj mnie.
Gdzie?
Bo zostaniesz patykiem.
A tam.
Co można z takiego patyczka zrobić? Proca.
Gdzie były kamienie? To bym wrzuciła.
Maczuga.
Weź. Aha, to jest ten podpalacz. Aha. Chciałam rzucić kamieniem.
Dupę se podpalił, debil. <laughs>
<laughs>
A tu jest. Dzień dobry.
Lata, poparzeniec.
<laughs> Kurwa. <laughs> Zobacz to. Tak chciałam strzelać. Pum.
<laughs>
Nie mam w ogóle strzału.
Czekaj, wezmę. Tak, span, ekwipunek.
A tu co to jest? Za gniazdo?
Butle. No to jest na te.
No.
Czekaj.
Na ten, czyli?
Na strzały.
Wow. A. Dobrze, to mogę jakiegoś dziada tu? Proszę mi tu przyjść. Weź ich wesoła jakoś, nie wiem.
O, będą kanibale. Będzie chyba mutant. Bo ptak mi siadł na ręce.
A to jak mutant to ptak?
Nie wiem, coś jest, że jak jest horda, idzie, co nie?
Siada? No.
To bierze ten... Kamera? <gasps> Kamera!
Tu mam dwa patyki, jak chcesz.
Będziemy YouTube'a oglądać.
To? A telewizor jest?
Czekaj, gdzie jest kamera? Tu jest kamera. Zapowiedź.
Będziesz normalnie odwiedzać kanibali.
A nie, to jest... Wiesz co? To jest z tym, jak jest to takie, śmiałam, sanatorium.
No. Noktowizor.
Sanatorium dla dzieci.
No.
To mam w dupie takie sanatorium.
Poka mi to.
Już ci daję. Masz.
Czekaj. Się zmienię. Zobaczę.
Sanatorium miłości.
Nie działa.
Ty możesz ten łuk wziąć? Czy ty masz?
Mam łuk.
Nie działa? To może... Nie, powinna być kaseta.
Kurde. Kamień wyciągłam.
Bon.
<laughs> Masz pustą tacę.
<laughs> Cicory. Cicory.
Proszę.
Już.
Prezent.
Już biorę. Wiesz co jest? C, H, C, H, I, C, O, R, Y. Cycory. <laughs> Co to jest? Co kurwa?
Ty dobrze to czytasz?
Cykoria. Cykoria to jest. Co nie? Po polsku. A to jest hitory. Hikory. Cycory. Klap. Pałka z głowicą. Klap. Maczuga. Jaki colt. Jako ryba. Creepy headbag. Chcesz? Chcesz główkę?
Główkę? Daj główkę. Jaka wielka głowa.
Flintlock.
Musimy to gdzieś powiesić. A to czego głowa jest, bo ja nie widzę? Mutanta? Czy czego?
Ty. Czekaj, czekaj. No, to jest mutanta.
To weź ją gdzieś tutaj powiesimy.
Patrz. Patrz na to, chodź tu. Bierz to. Bierz to.
Którą?
To czerwone.
O kurde. Ty, coś się nam rozleciało tam.
Ty, ognisko.
Ognicho.
Czekaj.
Weź tu ich zwołaj.
Zaraz dam ci, wiesz co? Spawn.
Arnheim? Co? Flarę.
Ty tak naciągnęłaś tą strunę.
Dynamic.
Ej, Boże, strunę. Nie rzucaj!
O, tu. Czekaj, czekaj. Bo ja jak coś robię, to nie...
Aha.
Ten 5 amunicji. A mi czekaj, wiesz, ile mi dodało chyba amunicji?
O, lecą!
10 tysięcy amunicji mam do flary.
Dobra, chodźcie tutaj. Szmateczki.
Będą ugrillowane.
Nie trafiłem.
Fajne. A ten se idzie.
Znaczy, nie trafiam ich.
Bo musisz o tutaj bardziej, żeby strzały ci przeszły.
Bardziej, bardziej na górę? A!
I chujowa jest ta flara. Ciulowo się strzela z niej.
To leży. O, dostał ode mnie.
Ło.
Pa. Widziałaś to? Chodźmy tam bliżej, bo tam jest ten z taką czaszką chyba. Tylko muszę ze strzałem zabrać jeszcze. Zapomniałabym.
Co zrobimy im tam ciepło na górze? <laughs>
Dawaj, chodź. Będziemy oblewać domek. No, nawet nie zaczęty praktycznie, ale
Kurna.
wizualizację.
Kurna. Te se idą już.
No chyba ich coś pogięło. Ja nawet nie zaczęłam.
Wiesz co? Zejdę na dół, bo mam god moda. <laughs> To ich ci przywołam tutaj, bo trzeba i tak te pułapki naprawić.
To ja się idę zapić. <laughs> Napić.
Zapis. Kurna, patyków nie mam. Fajnie.
Tam są dwa.
Tu jest usmażony jeden.
Czy mam jakieś mięcho? Nie mam. Dajcie.
Wzięły tylko pułapkę, kurna.
Nie.
Ten i się cieszę, kurna. Co w ogóle oni tutaj?
Mimo wody nie ma jak się napić nic. Czemu nie działa, że z rzeki mogę pić? Znaczy z tego bajorka.
Ej, wszystkie te pułapki wzięły ten.
Bo się nie mogę napić, halo.
A nie masz tych kolek w tym ekwipunku?
Ja nic nie mam.
No to czekaj. Stój, stój, stój.
Czekaj, zjem se.
Obróć się.